Kolejne pytanie, no też tutaj przyznam, że związane trochę z moją dziedziną. Od kilku lat na maturze z chemii pojawia się coraz więcej zadań wymagających skorzystania z informacji wstępnej, wyszukania wiadomości w tekście oraz pracy z danymi przedstawionymi na wykresach i diagramach. Powoduje to, że do uzyskania dobrych wyników potrzebne są umiejętności czytania ze zrozumieniem, analizowania danych oraz wyszukiwania informacji. Jak bardzo takie umiejętności są potrzebne studentom medycyny i przyszłym lekarzom?
Takie umiejętności są krytycznie istotne dla pracy lekarza. Część osób w ogóle uważa, że tak naprawdę cały, może nie cały, ale duża część edukacji, którą mamy na tych wczesnych latach w liceum na przykład i po części też nawet na początku studiów, zmierza właśnie do tego, żeby nas nauczyć czerpać informacje z dostępnych źródeł wiedzy, wiedzieć, jak z nich korzystać i jak je interpretować.
Tak.
Bo umówmy się, że wiele z tych informacji, których się uczyliśmy w liceum, już dawno nam wyparowało z głowy, ale tak, ale dokładnie tak, ale to, że się uczyliśmy, przyswajaliśmy te informacje, no właśnie wykształciło w nas te mechanizmy, że jesteśmy w stanie nauczyć się potem innych rzeczy i też interpretować dane naukowe, czy odpowiednio selekcjonować informacje, które do nas docierają.
Mhm. Albo są nieaktualne na wielu płaszczyznach.
A to jest ogromnie istotne, bo to nie tylko chodzi tutaj o to, co mówiłem wcześniej, że jesteśmy zalewani w przestrzeni publicznej całą masą informacji, z których wiele jest po prostu mówiąc nieprawdziwe, a część inna zupełnie, a część jest z kolei bardzo jednostronne.
Mhm.
Z każdej strony to są takie informacje, więc ale to nawet nie tylko o to chodzi. Po prostu w pracy lekarza no, tak naprawdę do dyspozycji mam. Ja już nawet nie mówię tylko o nauce do egzaminu, ale w pracy lekarza później do dyspozycji mamy bardzo wiele opasłych tomów książek, tysiące artykułów, prac naukowych do przeczytania, rozmaitych dokumentów, wytycznych i zdolność wyszukiwania tego, co nas interesuje, tego, co się odnosi do naszej praktyki, co się odnosi do naszych pacjentów, selekcjonowania tej wiedzy i wyciągania wniosków jest krytycznie istotna, bo nauka w medycynie tak naprawdę nigdy się nie kończy. To trzeba mieć świadomość, że to nie jest tylko kwestia zdania egzaminu specjalizacyjnego. Później
Mhm.
w ustawie o zawodzie lekarza jest zapisany wymóg dokształcania się przez całe życie, tak?
Tak.
Także to jest coś takiego, co trzeba cały czas robić i ewidentnie taka zdolność selekcjonowania informacji, czytania ze zrozumieniem, interpretowania tych danych jest czymś, co jest konieczne, tak?
Mhm.
Bez czego sobie nie można poradzić praktycznie jako lekarz.
Mhm.
Czy uważa pan w takim razie, być może to pytanie retoryczne, że te zmiany na maturze, które właśnie w tym kierunku idą, bo kiedyś jeszcze kilka, kilkanaście lat temu ta matura była bardziej schematyczna. Mówię już o nowej maturze, nie o tej takiej, która była jeszcze lata, lata temu. Te zadania były bardziej schematyczne, krótkie, proste, treściwe. W tej chwili są bardzo rozbudowane, jest właśnie dużo tekstu, dużo danych do przeanalizowania, właśnie diagramy, wykresy, tabele. Czy uważa pan, że te zmiany są na korzyść jakby dla osób, które tutaj już stricte w kierunku właśnie takich studiów medycznych się kierują, czy o takich studiach myślą?
Znaczy, powiem tak, tak naprawdę nie miałem kontaktu z maturą z chemii ani w przeszłości, ani teraz, więc trudno mi mówić tak w oderwaniu zupełnie, ale na podstawie tego, co pan tutaj przedstawił, to jeśli tak ta zmiana wygląda, to zdecydowanie tak.
Mhm. No tak.
To zdecydowanie tak, bo trzeba mieć świadomość, że wiele osób, które zdaje maturę z chemii, no nie będzie później pracowało w dziedzinach, które są związane z chemią, mogą być w ogóle praktycznie niezwiązane z chemią.
Mhm.
No ja nie ukrywam, że pomimo, że startowałem w olimpiadzie chemicznej, pomimo, <laughs> że byłem nawet w Międzynarodowej Olimpiadzie Chemicznej i to był konik, no to moja obecna praca kardiologa w bardzo małym, prawie żadnym stopniu nie łączy się z chemią, tak? Więc oczywiście znajdzie się zawsze jakieś tam wspólne elementy, no ale to są bardzo znikome wspólne elementy. Natomiast myślę, że umiejętności, które wyniosłem z tego, że właśnie zajmowałem się chemią, to jest coś, co na pewno mi się przydaje i przydawało wcześniej, a nie sama tylko i wyłącznie dokładnie ta wiedza, której niestety no, wstyd się przyznać, ale sporo mi już wyparowało z głowy.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Mam nadzieję, że będzie to motywujące właśnie dla osób, które tutaj zauważyły też te zmiany i często są te zmiany problematyczne, czy stanowią jakąś trudność. Mam nadzieję, że będzie to taka motywacja, żeby widzieć w tym większy sens, że to się faktycznie przyda później. Ja cały czas też to powtarzam i dla mnie te zmiany są bardzo korzystne i uważam, że one są potrzebne, bo w każdym zawodzie, nie tylko lekarza, te umiejętności są przydatne. Natomiast myślę, że to, co Pan tutaj powiedział i podkreślił, będzie też taką dodatkową motywacją, że jest to po coś. I nie tyle ta wiedza stricte z chemii czy z innej dziedziny, ale właśnie te umiejętności korzystania z informacji i z danych będą później przydatne.